Jak tam do Chodenic jedzie pan rowerem?
Co?
Do Chodenic czy na Chodenicko?
Po co do Chodenic pojadę?
No tam jeździ zawsze pan.
Ja już nie mieszkam w Chodenicach.
Już nie, czy jak, na Trinitatisie?
No, to jest Chodenica.
Bo Mostek robią tam wam, to czy do pana nie chodzi ten mostek?
Nie.
No a jutro na to idzie pan pielgrzymkę do Łapczycy?
A no może.
No, o 9 z bazyliki idzie.
Tak, Dobrze.
no. Ale bez orkiestry, orkiestry nie będzie w górniczej.
Nie.
Bo jadą do Nowego Sącza, bo tam mają imprezę jakąś.
Widzisz, no pewnie.
Tak załatwili.
No bo to grać za darmo.
A do Pasierbca idzie pan też, czy nie?
No, idę.
No ale to jeszcze do za miesiąc. A rowerem gdzie pan jedzie teraz? Tutaj idzie. Tutaj rowerem gdzie pan jedzie jeszcze?
Do domu jadę.
Do domu na Trinitatisie. Ten radny mieszka koło pana ten jeszcze, co był radny taki Damian? Zna pan tego? Czy nie zna pan tego?
Radny?
No, był radny, już to skończył, taki łyso, on się obgola na łyso.
Chuj z nimi.
No ale radny to radny. To władza.
I co radził?
No zaradził, radny to radny, to radził wszystko.
Co radził?
No ale Wybrali go, ale jeden kadencję już teraz już nie jest.
On radził wszystko. Dla siebie ino wybierają i dobre, i radzą.
A no tak to jest, no.
Jak kurwa zaszedł do prokuratora, to mi nie poradził nic. Zaszedłem do radcy prawnego, to samo.
A no takie jest.
No.
Trzeba se samemu radzić.
Złodziei, cyganów się narobiło i więcej to nic.
No tak to jest. No.
Kurwy synu.
Samemu trzeba se radzić.
A tak, a ja wiem.
No.
No, to wypierdol go w mordę pan, to kurwa dostanie pan rok.
No.
A jak okradnie pana, to nie dostanie nic.
No. No taki żywot.
No, tako kurwa mamy rząd zajebany.
No.